Generator liczb decyduje, jakim zadymiarzem zagram. Widzowie, jak ja się boję. Mega się boję. Zobaczymy szczerze, jak mi pójdzie. Obawiam się, że słabo, ale okej. Widzowie, losowy numer, wygeneruj 42. Jeśli będziemy przegrywać, no to będziemy tracić pucharki, na przykład takim El Primo, jeśli się wylosuje. A jeśli będzie wygrywać, to będziemy po prostu zyskiwać pucharki. Zobaczymy, będzie się naprawdę ciężko. Liczymy od góry, czyli El Primo to 1, a nie wiem, kto teraz jest u mnie najniżej, to ta, nie wiem, najniższa liczba, 52. Ogólnie po tym, jak troszeczkę sobie policzyłem, wyszło na zadymiarza Leona. On akurat jest 42. Będziemy sobie grali na właśnie tym nowym trybie Dniowy Rabunek, który, jak wy to oglądacie, to w sumie pewnie późno wyszedł. Ale no, ogólnie ja go nie grałem w ogóle w tym roku jeszcze, więc sobie na nim zagramy i zobaczymy, jak nam pójdzie. Leon okej jest na to postacią, ale wydaje mi się, że jakiś mega dobry to na dniowy rabunek on nie będzie. Jeszcze na tą mapę, tak już myślę, że w ogóle nie będzie dobry. Ale spoko, widzowie, my sobie tu mam. Dobra, super. Widzowie, dobry start. Jest piękne. Jak ja tracę pucharki na tym, nie? Dobra, widzowie, myślę, że ten odcinek będzie trwał od, nie wiem, najmniej to 8 minut, najdłużej to 10. Ehem. Nie. Nie. Nie, nie, dobra, widzowie, już mam pierwszą porażkę, naprawdę. Poszło bardzo szybko i niestety przegraliśmy Leonem. Nie był to najlepszy wybór na tą mapę, ale no, niestety tak generator liczb zadecydował. No i niestety mamy minus 5, ale minus 5 to w sumie nie jest aż tak dużo. Nie, najgorzej, widzowie, wygenerowało 4. Czajcie, 4. Jaki to jest zadymiarz? Czekajcie. Raz, nie, Edgar. Nie, no to jest jakiś żart. Edgard, serio? Nie dość, że Edgarda mam w miarę wysoko, bo 25 rank, to dodatkowo na tą mapę może się okazać mega słaby. Dobra, dajcie mi jakichś fajnych teammateów, bo może być ciekawie. Widzowie, zobaczymy, czy uda nam się wygrać. Podejrzewam, że nie. Ale wszystko w naszych rękach. Widzowie, będzie ciekawie. Podejrzewam, że nie uda nam się wygrać, ale zobaczymy sobie, wszystko w moich rękach. Znaczy nie wszystko w sumie, 33%. Dobra, damy radę z tym Edgardem. Proszę, dobra, dobra, łatwo, łatwo. Raczej ulta bym nie użył. Tam mamy. Nie. 1-0 dla nich. Widzowie, pięknie. Dobra, 1-1. Łatwo. Nie, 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 no jak ja wpadłem w pułapkę dosłownie, nie? Jakby ja skoczyłem i na mnie Edgard skoczył, no to nie było za dobre, szczerze. Słabe zagranie takie, nie? No ale to moja wina głównie. Nie, dobra, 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 widzowie, skill wybroniliśmy. Nie, to nie był, to był bardziej fart. Hopa. Nie.
Jak to się nie wywaliło? No, no. Za późno atak chyba wcisnąłem. No ogólnie odcinek zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie, bo jeszcze kilka będziemy losować liczb. Fajnie było, jakby na niskich pucharkach nareszcie zagrał, bo na razie czwarty najlepszy zadymiarz to jest troszeczkę słabo. Dwóch atakuje, Cordelius i Mortis. Odrzucił przypadkowo ulta chyba, więc taki mały plusik. No ale dawajcie go. Widzowie, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Wydaje mi się, że przegramy, a nawet jestem prawie pewny, ale jest nas trzech, więc może jakiś ataczek dobry będzie tutaj. Nie, no w tym samym momencie to był największy błąd normalnie. Dobra, Edgardzik uciszony. Jo! Co? Nie. No widzieliście? To było dosłownie tak blisko. Macie ten Mortis tu idzie i Cordelius tam. Dosłownie tak mało brakowało. No widzowie, już dzisiaj łącznie minus 13 pucharków. Wow. Nie, widzowie, kolejną liczbą jest 8. 8. Przecież to jest też mega wysoko, nie? To jest smutne. Generator liczb jest przeciwko mnie. Bas. Kurczę. Bas? Nie wiem. Nie wiem, taki średni w sumie wybór na tą mapę. O, to jest takie smutne, widzowie. Po co ja robię ten challenge w ogóle, nie? Dobra, spoko, że od czasu do czasu trzeba robić fajne filmy, ale no. Widzowie, nie wiem, ja się tu przyciągam, może będę pierwszy. Mortis z boczkiem idzie, widzę od razu tutaj. Shelly. Nie dobra, widzowie, właśnie przegraliśmy. Nie wiem, to będzie kolejne minus 7 lub 8 pucharków. Nie, chyba 7, bo Edgar był w sumie, no to 7 pucharków minus kolejne, więc jakby cudownie, już mają 1-0. No, idzie nam naprawdę na razie mega, mega dobrze. Jeszcze ta linia tam jest, no nie, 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 widzowie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, czemu nie możemy wygrać, jakby fajnie było, nie? Nie, dobra, widzowie. Tak? No. Ojej. Smutne, widzowie. Łącznie mamy minus 20 pucharków na dzisiejszym filmie. Minus 20, czajcie? Wow. Wygenerowało 5. Nie, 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 to jest jakiś niefart. Jak może wygenerować 5, jak ma 62 inne liczby? Nie, ale Cordelius, widzowie, jest nadzieja, bo Cordelius jest dobrym wyborem na tą mapę. I być może będzie te plus 8, które bym chciał, żeby było. No, ale zobaczymy, widzowie. Boję się troszeczkę o to, ale skupmy się na grze. Dobra, łatwo, łatwo. <laughs> Łatwo, nie no, Cordelius klasa. Gdyby nie zginął, to było spoko. Wysadź ścianę, wysadź ścianę. Nie wiem, czy wysadził ścianę, czy nie. Podejrzewam, że nie, <laughs> nie, nie wysadził ściany. Trochę szkoda. Ale luzik, bo wszystkich tutaj załatwiam, jakby wszystkich. Jakichś bambików, nie? Bo jakoś za dobrze nie grają. Dobrze. Ja już tu będę czekał. Albo...
Jakby mnie nie zabił, to by miała jakiś potencjał ta akcja, żeby zdobyć drugą dynię. Nie, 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 dobra. Jaki defense, jaki ja mam teammateów, widzowie. Bez nich to ja bym przegrał tutaj mocno, że tak powiem, nie? Bo jakby. Dobra. Uciszymy. Pum! Nie, no to było dobre. Ej, dobra, spokojnie, spokojnie. Pum. Joko, nie, to nie, dobra, widzowie. Łatwa gierka, 2-0 wygraliśmy, naprawdę bardzo, bardzo się cieszę. I w sumie tyle. O, Nędzyk plus 4, czajcie. Łącznie mamy puszek na minusie aktualnie 8. Wow, ten Nędzyk był spoko. 20. Jest okej. Czemu Shelly? Ja nienawidzę Shelly, tak, taki fun fact, widzowie. Ale spoczko, już nie jest to tak wysoko. Jest to 20 ranga, więc mega, mega mało. 20 rank, czy nie? Powinno się mówić? Nie wiem. Możecie napisać w komentarzu ranga czy rank. Ale zapowiada się ciekawa rozgrywka. Dobra, ja sobie tutaj pójdę. Więc ja jestem smutny troszeczkę. Bo no tu raczej będzie porażka, bo ja tak kompletnie nie ogarniam Shelly, nie? Nie wiem, czy to widać po mojej grze. Zobaczymy, widzowie. No i widzowie, ktoś nam kradnie dynię. Mega ciekawie. Uwaga. Uuu, nie mogę. Nie, dobra, widzicie, widzicie. Kompletnie nie ogarniam tej postaci. Nie wiem, dużo osób mówi Shelly OP, ale dla mnie jest, nie wiem, top 20 najgorszych postaci. Nie jest aż taka zła, no ale. Uff, dobra, 1-1. Nie. No chyba widzicie, że tego nie ogarniam, no. Czemu mi akurat Shelly wylosował? Jakbym mógł na przykład taki pan P. A podobnie jest pucharkowo. Tylko musiał Shelly, nie? To jest smutne trochę. Dobra. Nie, nie, nie mogę tym grać. To jest, co to jest? Co wy w tym widzicie, widzowie? Co wy w tym widzicie? Bo ja widzę tylko, nie wiem, zwykłą postać, taką basicową, nawet na minusie chyba. <sighs> Dobra, yo, kogoś ustrzeliłem, niemożliwe. Ostatnio też fajne nagranie się pojawiło na kamerze, więc wyczekujcie fajnego odcinka. Nie, dobra, smutno. Czekajcie, nie no, defense jest dobry. A dynia? Ona wróciła na spawna? No, chyba tak, no. No widzowie, zobaczymy. Ten Leon mnie zaraz zbije. Już podejrzewam, że jestem trupem. No, wiadomo. Ale może moi teammates to ugrają, bo jakby ja jestem słaby, ale wydaje mi się, że potencjalnie mam dobrych teammateów, nie? I to mogą za mnie ugrać.
Nie, dobra, nic nie dzieje. O! Nie, dobra, tam jest dwóch cały czas. Ej, to jest takie dziwne. Dobra. Nie, nie da się dojść, nie da się, w ogóle ten zadymiarz ma mało HP i mało bije, nie wiem. Nie, nie wiem, w sumie dobra, nie jest aż taki zły, ale nie wiem, czemu się tak w nim słabo gra, nie? Mówię. Może to jest słaba mapa po prostu. Ale mam wrażenie, że El Primo bym tu więcej ugrał, bo bym sobie naładował ulta, bo by mnie bili, jakbym sobie naładował ulta i bym ich ultował. Nie, dobra, nie, widzowie, wiedziałem, wiedziałem to. To jest takie obvious, nie? Że przegramy na serii. Odcinek nie był taki zły w sumie i mam minus 14 parków na koncie. To ma tyle. Jeśli chodzi o odcinek, siema, tego. W sumie trwał on już 10 minut, więc ciekawie.